Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek, w którym powiemy sobie na temat lamp U V C. Serdeczne pozdrowienia dla Pana Michała, który przesłał mi kilka pytań w tym zakresie i poprosił o wyjaśnienie różnego rodzaju kwestii z tym związanych. Co i jak z tymi lampami. Jeśli chodzi o lampy U V C, muszę Wam powiedzieć, że na niektórych modelach się bardzo zawiodłem. Dlaczego? Kiedyś kupowałem lampy najbardziej ekonomiczne, czyli najtańsze, przeważnie wykonane z plastiku lub podobnego materiału. Na hodowli takie lampy niestety się nie sprawdzają. Nie sprawdzają się z dwóch względów. Po pierwsze, są zbyt mało wydajne, czyli nie mają dosyć dużej mocy, jeśli chodzi o hodowlę, a po drugie, bardzo szybko zaczynają przeciekać. Przeciekanie e, zaczyna się zaraz po gwarancji. Wynika z tego, że promieniowanie U V C źle wpływa na plastik. Podejrzewam, że ten plastik w jakiś sposób się utlenia, czy wchodzi w reakcję z promieniami U V C i pojawiają się przecieki. Oczywiście na hodowli wykorzystywanie lampy jest zupełnie inne niż w aquarium dekoracyjnym w domu. Lampy U V C małej mocy na hodowli chodzą w systemie ciągłym. U mnie też tak było. Czyli kupowałem lampę U V C mocy powiedzmy trzydzieści sześć watów. W związku z tym, że była to bardzo mała moc, chodziły dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. A co za tym idzie, eksploatacja takiej lampy następowała bardzo szybko i przecieki pojawiały się zaraz po skończeniu okresu gwarancyjnego. Oczywiście nie były to jakieś nie wiadomo jakie podtopienia, ale przecieki się zdarzały, a co się z tym wiązało? Bardzo częste przecieranie czy podstawianie wiader. Jak byliście w ostatnim czasie u mnie, to na pewno zauważyliście, że pod, niektóra, pod niektórymi lampami U V C mam postawione wiadra, do których kapie woda. To są jeszcze stare modele lamp U V C plastikowe, które używam na hodowli. Generalnie za mną widzicie, tutaj jest lampa U V C już porządna, wykonana z aluminium o mocy siedemdziesięciu pięciu watów. Co jest najważniejsze w lampie? W lampie najważniejsze, poza oczywiście jej mocą i, i wykonaniem, jest jak długo promienie U V C będą naświetlać przepływającą wodę. Ja mam to zrobione w ten sposób, że woda wchodzi tą dolną rurką, podnosi się stopniowo i wypływa tamtym wylotem. Profesor Antykowicz w jednej ze swojej książek napisał, że Bardzo ważne jest, aby woda, która znajduje się tutaj i opływa promienie U V C, żeby minimum dziesięć sekund była naświetlana przez promienie U V C. Minimum dziesięć sekund wynika z tego, że to jest wystarczający i niezbędny, można powiedzieć, czas, aby promieniami wyeliminować szkodliwe substancje. Szkodliwe substancje. Lampa zabija różnego rodzaju wirusy, grzyby, bakterie, ale nie zapomnijmy, że zabija też pożyteczne bakterie. Jeśli chodzi o stosowanie lampy U V C u mnie na hodowli, główną i podstawową zaletą, którą po prostu wizualnie widzę, ponieważ nie widzę, czy ona zabija bakterie, zarazki i tak dalej, bo po prostu nie mam z tym jakichś problemów, czyli prawdopodobnie tak, ale główną zaletą i po to ją montowałem, żeby po podmianach wody, które są niestety, ale bardzo znaczne, nie powstawał mi pierwotniak. Przy dużych podmianach i częstych podmianach zdarzało się, że atakował mi pierwotniak wody. Woda robiła się mętna, każdy akwarysta nie jeden raz miał z tym do czynienia. Lampa U V C radzi sobie z tym znakomicie i efekty są widoczne bardzo szybko. Jeśli nie stosowałem lampy lub trafiłem na czas, kiedy podmieniałem większe ilości wody, a na przykład przepaliła mi się jarzeniówka, która jest wykorzystywana w lampach U V C, no to po prostu widziałem ten, ten efekt pierwotniaka w wodzie. Jak dobieramy moc lampy, ponieważ to było oczywiście jedno z podstawowych pytań. Generalnie spotkałem się z takim przelicznikiem, potwierdził mi też znajomy, który projektuje tego typu systemy. Jeśli chodzi o hodowlę, zaleca się moc trzy do czterech watów na każdy sto litrów wody. Oczywiście nie możemy porównywać hodowli, gdzie mamy bardzo dużo ryb, bardzo duże karmienie, częste karmienie z takim domowym akwarium. Jeśli chodzi o naszą hodowlę, mam zrobione tak, że kupiłem najtańsze takie zegary czy przekaźniki, nie wiem jak to się fachowo nazywa, które wpinam w urządzenie, tam zresztą widzicie, ustawiam, że przez osiem godzin na dwadzieścia cztery godziny, czyli jedną trzecią doby, załącza się lampa U V C i chodzi w systemie ciągłym, czyli codziennie przez osiem godzin lampa U V C naświetla mi wodę. Uważam, że to jest wystarczająco, jeśli chodzi o aquarium domowe. Myślę, że przy niedużym obciążeniu, jeśli chodzi o ryby, nie ma tego czasu więcej wydłużać niż dwie do czterech godzin i ta żywotność lampy na pewno będzie dużo, dużo większa. Także tak jeszcze raz przypomnę, trzy do czterech watów na każde sto litrów i dobieramy sobie moc lampy. Oczywiście, jeśli użyjemy lampy słabszej, to musimy pamiętać, że ten czas naświetlenia, żeby był większy. Trochę jeśli chodzi o sprawy techniczne, pytacie się, jak często wymieniać żarnik. Żarnik wymieniamy zgodnie z zaleceniami producenta. Przeważnie podają ilość godzin, e, które lampa, po których lampa powinna zostać wymieniona. Różni producenci, różne żarniki mają różne te parametry, także tutaj nie odkrywamy Ameryki, tylko po prostu do, stosujemy się do zaleceń producenta żarnika. Jeśli chodzi tutaj o podłączenie, celowo dobrałem małą średnicę rurek. Zrobiłem to w ten sposób, żeby woda powoli przepływając naświetlała, naświetlała mi wodę. Oczywiście można te układy wmontować, zrobić tak zwany bypass, czyli na głównym zasilaniu od pompy można zrobić obejście z boku przez zawory, skierować część wody na lampę. Ja wybrałem taki system. Lampę umieściłem w ten sposób, ponieważ mam łatwą możliwość sprawdzenia jakości żarnika. W razie wymiany odkręcam, wymieniam żarnik, ale też mogę sprawdzić, czy lampa się nie nagrzewa, to znaczy, czy woda przepływa. Poza tym miałem ją w różnych miejscach i takie miejsce ogólnie dostępne jest dla mnie najlepsze, jeśli chodzi o sprawy techniczne. Ktoś się spytał, no dobrze, ale jak policzyć te dziesięć sekund i kiedy będziemy wiedzieli, że to nie jest cztery sekundy albo piętnaście sekund. Jeśli to jest piętnaście, to nie ma najmniejszego problemu, jeszcze lepiej, ponieważ oddziaływanie promieni U V C na wodę będzie dłuższe. A co za tym idzie, jeśli wystawimy na ekspozycję działanie lamp U V C, no mamy pewność, że te związki, substancje niebezpieczne, czyli różnego rodzaju bakterie czy wirusy zostaną zneutralizowane. Jeśli chodzi, jak ja to zrobiłem, zrobiłem to w bardzo prosty sposób. Użyłem zwykłego F M C do tego, że wlałem sobie tutaj do zbiornika, załączyłem układ pompowy. Widziałem, kiedy Barwnik w postaci F M C wchodzi do pompy i po prostu włączyłem stoper i czekałem, kiedy na wylocie pojawi mi się zabarwiona woda. Oczywiście dodałem po dwie do trzech sekund za przejście od pompy do układu przez układ i ten czas był w miarę realny. Mam nadzieję, że przekazałem te najważniejsze informacje, jeśli chodzi o lampy U V C. Podsumowując, w tej chwili, jeśli przypali mi się lampa plastikowa, przechodzę tylko i wyłącznie na lampy aluminiowe. Rozmawiałem podczas ostatniej wizyty, na pewno oglądaliście film u pana Andrzeja w Olsztynie, mówi, że ma ten sam problem, to znaczy lampy U V C w plastikowych tubach bardzo szybko się przepalają i następuje wyciek wody. Tylko mówię, nie porównujcie hodowli ze zbiornikiem dekoracyjnym, ponieważ to jest zupełnie inne działanie. Oczywiście zastanawiałem się w ostatnim czasie, jak ten sposób rozwiązać, żeby tego problemu się pozbyć. Wpadłem na, nie wiem czy genialny pomysł, ale myślę, że na bardzo dobre rozwiązanie, czyli skonstruuję, jeśli będzie taka potrzeba, sampa, jak można powiedzieć, z podwójnym dnem, do którego przełożę zasilanie i elementy do mocowania lampy U V C i generalnie włożę to pod sampa. Woda, przepływając przez sampa, przez komory, będzie cały czas naświetlana promieniami U V C, a pozbędę się elementu tego niekorzystnego, czyli działaniem negatywnym promieniowania U V C na plastik i go utlenianie. Nie wiem, czy widzieliście to, jak to wygląda, ale ten plastik po prostu nie tylko kruszeje, ale robi się coraz cieńszy, a w pewnym momencie, jak już widziałem na wizualnie, że on się robi, można powiedzieć, taki bardzo przezroczysty i bardzo cienki, czyli to jednak moc tego promieniowania U V C ma swoje znaczenie. Tak jak mówiłem, jeśli chodzi o działanie pierwotniaka, widzę ten efekt, jak to się mówi, bardzo szybko, w ciągu kilku godzin. Jeśli chodzi o działanie na jakieś wirusy, bakterie, no to mówię, bardzo mi ciężko stwierdzić, bo tego po prostu nie widzimy. No ale skoro nic się nie dzieje i jest e, wszystko dobrze, no to znaczy, że na pewno lampy U V C swoją robotę robią. Na dzisiaj będzie to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i w kolejnym filmie poruszę inne tematy, o które mnie prosicie w swoich mailach czy wiadomościach. Na razie to wszystko. Trzymajcie się i życzę Wam miłego i udanego wieczoru.